W piątkowy wieczór odbyło się poetyckie spotkanie Józefa Frąckowiaka połączone z promocją jego dwóch ostatnich tomików Kropla i Piórko oraz W słojach drzew zapisane. W wieczorze poetyckim licznie uczestniczyli przyjaciele autora oraz zaproszeni goście. Spotkanie rozpoczął recital aktora Stanisława Górki. Wiersze Józefa Frąckowiaka zaprezentowali publiczności członkowie Kępińskiego Koła Literatów Monika Banaś, Ewa Walentyna Maciejewska, Romana Szczuraszkowa, Aleksandra Karolak, Agnieszka Jarek, Piotr Wieczorek, Marek Paprocki, Henryk Kamiński oraz Stanisław Górka. Wieczór poetycki poprowadziła Renata Adamska-Garbowska, która zachęcała autora do zwierzeń o poezji i jej tworzeniu oraz na temat tego, co zawarł w najnowszych swoich tomikach wierszy.
To jest słowo na co dzień dla ludzi zatroskanych, zabieganych, po to, żeby zatrzymali się chwilę, żeby y, chcieli myśleć, y, że jutro może być inne i lepsze. A tomik y, w słojach drzew y, zapisane to y, z kolei jest tomik dla przyjaciół. To, co w drodze mi się udało spotkać, gdzie, gdzie z takimi ludźmi się trafiliśmy. Oni pozostawili głęboki ślad w moim życiu, oni są dla mnie wartością i ta druga książka jest dla nich.
Całość spotkania uświetnił grający na gitarze Marek Kowalski. Nie obyło się też oczywiście bez gratulacji i słów uznania od publiczności. Były kwiaty, podziękowania i pamiątkowe zdjęcia.